Serdecznie Państwa witam. Dzisiaj 27 sierpień 2029 rok. Dzisiaj jest niedziela. Jesteśmy po wczorajszych wichurach, ulewach, bez energii. A ja zaglądam do ula numer 20. Tą rodzinę osierociłem. Wziąłem mateczkę i podałem do ula numer 8, gdzie była mateczka nieczerwiąca. Teraz <clears throat> po zabraniu matki pszczoły założyły miseczki matecznikowe, a nie mateczniki ratunkowe. I to był duży problem, bo gdyby tak zostało, to pozamiatane, można powiedzieć. Nie byłoby matki. Czerwy zasklepiły, potem nie miałyby na czym założyć. O, sprawdzę te puste dwie ramki z boku. Czy co doniesły? Raczej nie. 24 zabrałem matkę. 25 <clears throat> chyba zaglądałem. Nie, 24 zaglądałem. I no troszeczkę. 24 zaglądałem i tu już kombinowałem, żeby je zmusić do założenia ładnych mateczników. Z jakim powodzeniem udało mi się to? Zobaczymy teraz, bo dość spartaczyłem tą robotę. No i drodzy Państwo, komórki, które pochrzaniłem, pszczoły pięknie zarobiły. Pszczoły pięknie zarobiły. Proszę Państwa, co za nieszczęście. Wszystko jest puste. Wszystko jest puste. Dalej pszczoły zakładają miseczki matecznikowe. O, tu jest matecznik i tu. Tu matecznik i tu. Co prawda obudowę matecznika zniszczyłem, ale larwy nie naruszyłem. Ale larwy nie naruszyłem i coś z tego będzie. Co tu jest? Co tu jest? To jest puste chyba. No, jest czerw. Jest podlany.
Tu z kolei jest pusty. Tu z kolei są puste. To są puste. Choć zostawiłem na szeroką uliczkę i tak kurda nie zakładają tu, gdzie trzeba. Prawdopodobnie będę musiał... Jest. Są. Prawdopodobnie będę musiał użyć skalpera do obcięcia komórek, bo skalperem można bardzo pięknie skrócić komórki i zakończyć tą imprezę. Zobaczymy na innych ramkach, czy coś założyły. No nic, tu ma ładnie czerwiu, jak Państwo widzą. Tu leją ładnie. Także troszkę poniszczyłem te mateczniki teraz, bo nie szło ich podpatrzyć. Ale to w niczym nie przeszkadza. Nie naruszyłem larwy i one to wszystko zaraz odciągną. Także ja tu w tym ulu nie liczę na jakąś potężną rodzinę, tylko taka rodzinka, żeby matka zapasowa do wiosny przetrwała. To wystarczy. A może jeszcze mi wpadnie jakaś ramka z czerwiem i dodam. Różnie to może być. No tu pięknie leją. No i tak, drodzy Państwo, to wszystko wygląda, że komórki w poprzednim nagraniu bardzo zdeformowałem. Komórki bardzo w ostatnim nagraniu na tej stronie zdeformowałem, ale rodziny wszystko pięknie, drodzy Państwo, odbudowały. Tak. Za ile by tu było tych mateczników? Tu byłoby dwa pewne.
Dwa pewne, 3, 4. 4. A może jeszcze by je troszkę podpuścił. Może by je troszkę jeszcze podpuścił. No nawet mi to wychodzi dzisiaj. No zobaczymy, co to będzie. Ale można być już spokojny, że to wszystko powinno się w tym ulu szczęśliwie zakończyć. Matka powinna wyjść około 8 września. Proszę Państwa. O, i teraz to wszystko muszę ustawić na tą krótką komórkę na 7,2 mm. Tak to wychodzi, ale licząc, że jest kit na ramkach, to ta odległość może być deko większa, nawet i 7,5 mm. O kurczę, tu mam te mateczniki, to muszę odległość poszerzyć. Tym samym umożliwię warozie rozwój, niestety. Albo pal licho, jakoś wyrobią. O. I tak, proszę Państwa, w tym ulu powinna już powstać matka, bo założyły już te namiastki prawdziwych mateczników ratunkowych. No serdecznie się z Państwem żegnam.